Proszę zobaczyć, tutaj ziarno jest bardzo luźno ułożone. W kolbie widać, że mogę bez problemu przesuwać je, co powoduje, że to ziarno też będzie bardzo fajnie oddawać wodę w dalszej części dosychania tego biernego na polu, czyli tak zwanego dry down. Mocno generalizując, można powiedzieć, że plony w całym kraju będą wyższe niż w ubiegłym sezonie i będziemy zbierać na bardzo fajnych, niskich wilgotnościach, co po prostu pozwoli nam ograniczyć koszty suszenia ziarna. Oczywiście to kiełkowanie ziarna w kolbie jest też zależne od temperatur. Tak jak mamy teraz we wrześniu te temperatury dosyć wysokie, no to to kiełkowanie przy wyższej wilgotności oczywiście może mieć miejsce. W miesiącach późniejszych raczej nie, chociaż też się zdarza. A plon, tak jak zobaczycie zaraz na przebitkach z tablic, no różnice są kosmiczne, bo mamy tutaj, mówimy tutaj o różnicy kilku ton w obrębie siewu, różnicy siewu dwa tygodnie. Omacnica powoduje złomy, coś takiego, górnej części rośliny, czyli tracimy te raz, dwa, trzy liście asymilujące w tej ostatecznej fazie wegetacji. Tracimy raz plon, a dwa, znowu tracimy sztywność i twardość łodygi. Jesteśmy dzisiaj na polu w Złotnikach. Będziemy sobie omawiać to ostatnie stadium dojrzałości kukurydzy, czyli czarna plamka, oraz szanse i ryzyka z tym związane, czyli czy już po fazie czarnej plamki zacząć zbierać, czy może jeszcze poczekać, jeżeli magazynować, to jak, w jakich wilgotnościach, więc odpowiemy sobie na te podstawowe pytanie już po fazie wegetatywnej kukurydzy, a już w tej fazie dojrzałości pełnej do zbioru. W całym kraju oczywiście już odbywają się w tym sezonie zbiory. Zbiory są przyspieszone, przyspieszone, ponieważ mieliśmy dosyć dużą sumę temperatur efektywnych. No i te temperatury też nie były jakieś takie bardzo, bardzo wysokie, tylko oscylowaliśmy, powiedzmy, często to było do trzydziestu stopni Celsjusa, czyli kukurydza wegetowała, wegetacja była przyspieszona, jako roślina typu C cztery to się napędzało. No i stąd mamy taki obraz w większości kraju, że rolnicy na południu zbierają, w centrum zbierają, na północy pewnie też część ludzi zaczęła zbierać. Plony są różne, w zależności oczywiście od odmiany, od terenu, od warunków, jakie występowały. Natomiast myślę, że mocno generalizując, można powiedzieć, że plony w całym kraju będą wyższe niż w ubiegłym sezonie i będziemy zbierać na bardzo fajnych, niskich wilgotnościach, co po prostu pozwoli nam ograniczyć koszty suszenia ziarna. Słuchajcie, to jeżeli chodzi o te niskie wilgotności ziarna, które teraz mamy, jest takie jedno ryzyko, które zaczyna się pojawiać w niektórych rejonach kraju pod tytułem kiełkowanie ziarna w kolbie. Dlaczego się tak dzieje? Mamy fazę czarnej plamki, czyli tą dojrzałość techniczną.
kiedy ziarniak już jest sam sobie sterem, żeglarzem i okrętem, więc jest samodzielny, ma czarną plamkę, jest dojrzały i nagle przychodzą warunki pięć dni opad deszczu, czy ogólnie podwyższona mocno wilgotność względna powietrza. No i ziarniak co? Czuje się, że może czas wykiełkować i to robi po prostu, to jest jakby naturalna rzecz, więc pamiętajmy, że z fazą dojrzałości ziarna, jeżeli już ją mamy, nie możemy czekać w nieskończoność, bo przyjdzie najprawdopodobniej w Polsce taki okres, gdzie wilgotność powietrza się zwiększy na tyle, że ziarniaki w kolbie nam zaczną kiełkować. Oczywiście to kiełkowanie ziarna w kolbie jest też zależne od temperatur. Tak jak mamy teraz we wrześniu te temperatury dosyć wysokie, no to to kiełkowanie przy wyższej wilgotności oczywiście może mieć miejsce. W miesiącach późniejszych raczej nie, chociaż też się zdarza. Jeżeli dojdzie do tego kiełkowania w ziarnie, to oczywiście bardzo mocno tracimy masę, no bo wszystkie substancje zapasowe są wyciągane, no i tutaj niestety spadek plonu może być duży, więc przestrzegam, żeby tego unikać, a zacząć po prostu zbierać, kiedy mamy czarną plamkę i widzimy, że jest ku temu czas, chociaż część z Was być może zbierze w takiej wilgotności, że nawet nie będzie musiało dosuszać tych ziarniaków. Dobra, no i teraz tak, mamy, mamy tą fazę czarnej plamki. Kiedy tak naprawdę najlepiej jest zbierać? Oczywiście, żeby zacząć wykonywać zbiór, ja zawsze mówię do, do wszystkich, żeby sprawdzić w ogóle, jak wygląda sytuacja na polu. Można policzyć sobie obsadę, żeby też wiedzieć, jak dana odmiana zareagowała na sezon wegetacyjny. Czyli jeżeli chodzi o tę ocenę plantacji przed zbiorem, to jest coś, co należy koniecznie wykonać, po to chociażby, żeby sprawdzić, czy dana odmiana na danym polu, na danym stanowisku się sprawdziła. Jak to robić? No jest kilka rzeczy, które należy wykonać. Przede wszystkim oczywiście zerknąć na to, jak wyglądają kolby, jak wygląda obsada. Ale jeżeli nie chcemy jeszcze zbierać, chcemy ten zbiór troszeczkę odsuwać w czasie, to powinniśmy przede wszystkim zobaczyć, jak wygląda stan łodygi. I żeby to sprawdzić, to po prostu można wykonać bardzo łatwy test, czyli nachylić roślinę do kąta około powiedzmy czterdzieści pięć stopni. Jeżeli roślina wróci nam, no to znaczy, że łodyga jest zdrowa i tutaj nie ma obaw o to, że w normalnych warunkach wylegnie. Czyli jeszcze raz coś takiego. Ona wraca, widzimy, tu jest kolba, więc jest masa, która ma, może fizycznie nam złamać roślinę, tutaj to nie następuje. Drugą rzeczą, którą należy sprawdzić, jest to, jak wygląda, jak wyglądają te dolne międzywęźla. Należy je po prostu kopnąć i zobaczyć, czy następuje wyleganie korzeniowe roślin, czy się nam łodyga łamie. Tutaj widzimy, że jest bardzo mocna genetyka, więc takie rzeczy nie następują, natomiast są odmiany, które są tutaj rzeczywiście wrażliwe i, i mogą się przewracać. I to też wtedy może następować wyleganie korzeniowe. Kolejną rzeczą, która jest koniecznie do sprawdzenia, W rejonach, które są porażone przez omacnicę prosowiankę, a wydaje mi się, że w naszym kraju to jest praktycznie większość tego obszaru. I naprawdę powiem Wam, że wczoraj byłem u kolegi, który wywieszał kruszynka i widać, że jest potężna różnica, jego plantacja versus plantacja sąsiadów, jest bardzo mało uszkodzeń, to jest myślę, że dwa do trzech procent, u sąsiadów myślę, że do dwudziestu procent. Co ta omacnica prosowianka nam robi? I znowu przychodzimy do tego momentu zbioru. Omacnica przechodząc przez łodygę tworzy nam korytarze, osłabia tą łodygę. Dwa, wchodzi do łodygi fuzarium, to są takie różowe odbarwienia, które widać po prostu w tej warstwie, powiedzmy, waty wewnątrz rdzenia łodygi. No i to dodatkowo osłabia łodygę, może spowodować, że ona będzie słabsza, będzie bardziej wylegała. Dwa, omacnica powoduje złomy, coś takiego, górnej części rośliny, czyli tracimy te raz, dwa, trzy liście asymilujące w tej ostatecznej fazie wegetacji. Tracimy raz plon, a dwa, znowu tracimy sztywność i twardość łodygi. Więc jeżeli plantacja jest zagrożona wyleganiem, to lepiej nie czekać ze zbiorem, tylko w momencie czarna plamka, powiedzmy, czekamy jeszcze chwilę i zaczynamy zbiór. Kolejną ważną rzeczą jest to, jak wygląda dokolbie. I to jest oczywiście też uzależnione bardzo mocno od tego, jaki mieliśmy sezon wegetacyjny. Jeżeli wszystkie składniki pokarmowe były dane tak jak należy, nie było niedoborów, no i było, był dobry poziom wody, no to to dokolbie powinno być mocne i utrzymujące kolbę na swoim miejscu. Można to sprawdzić, tutaj nie ma jakiegoś hipertestu, natomiast przy odkoszulkowywaniu, czyli zdejmowaniu liści okrywowych, to już wtedy widać, czy łodyga, czy, czy kolba jest w miarę stabilna. Tu proszę zobaczyć, ja nawet mogę, o, dopiero w takim bardzo mocnym ruchu na dół widzimy, że nastąpiło złamanie. Natomiast samo dokolbie jest sztywne. Kolejną ważną rzeczą przed zbiorem to jest sprawdzenie, na jakiej wysokości są zawiązane kolby. I to jest może bardziej informacja dla kombajnisty, dla osoby, która zbiera, żeby wiedzieć, z jaką prędkością jechać, żeby po prostu nie tracić kolb z rzędu zewnętrznego, które mogłyby wypadać w łan, żeby jechać z odpowiednią prędkością. No i jeszcze co do, co do tych liści okrywowych, to też jest ważne w kontekście chorób, czyli fuzarioza, no i no generalnie fuzariozy, które powodują, że mamy mykotoksyny, sprawdzić, jak liście okrywowe są przywarte mocno do kolby, bo jeżeli one mocno są zaciśnięte i mamy takie okresy dużej wilgotności powietrza w dobrej też temperaturze, to niestety porażenie fuzarium może nam rosnąć. Jest to oczywiście związane z omacnicą prosowianką, bo jeżeli ona przeszła, no to ona te wszystkie zarodniki po całej roślinie nam świetnie przeciąga. Tu możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda. Mamy oczywiście tą frakcję niezapylonych znamion z, z górnej części kolby. No i tak ściągamy liście okrywowe.
I tu na tym przykładzie można powiedzieć, że to jest no, niemal tutaj idealny układ, bo liście okrywowe są dość luźno ułożone. Kolba też, proszę zobaczyć, to jest odmiana w typie mocnego denta, ale też można sobie wykonać taki test, troszkę poruszać rękami, zobaczyć, jak to ziarno jest ułożone. Proszę zobaczyć, tutaj ziarno jest bardzo luźno ułożone. W kolbie widać, że mogę bez problemu przesuwać je, co powoduje, że to ziarno też będzie bardzo fajnie oddawać wodę w dalszej części dosychania tego biernego na polu, czyli tak zwanego dry down. Nie każda odmiana to ma. Jeżeli odmiany są w typie mocnego flinta, czyli mają ziarniaki tak jak tutaj te u góry, no to one mają bardzo dużą otoczkę ze, ze skrobi szklistej na zewnątrz, no i oddawanie wody po, po wilgotności trzydziestu procent no jest trudne dla tych odmian i to już lepiej po prostu przeprowadzać ten proces w suszarni. Natomiast dent z racji rejestrów i też bardzo tych luźnych, luźno ułożonych rzędów super szybko oddaje wodę. Są odmiany też, które mają jeszcze większe rejestry, takie wyglądają jak takie wypłaszczenie, wręcz jak na zębie i to jest jeszcze szybciej, powoduje, że one jeszcze szybciej oddają wodę. Także to by było tyle, jeżeli chodzi o to, co się dzieje przed zbiorem. Więc czarna plamka, jeżeli ją mamy, to możemy przystąpić do zbioru. To powinny być rośliny, które są już wymłacalne technicznie, bo też oczywiście w zależności od odmiany, jedne odmiany będą powodowały to, że ziarniaki wręcz same będą się wysypywać z kolby i oczywiście jest to zjawisko niekorzystne. Możemy też sobie przejść przy jakichś opóźnionych zbiorach i zobaczyć, ile ziarniaków już leży na polu. Także sprawdźmy, jaka jest wymłacalność tej kolby, tak żebyśmy nie tracili niepotrzebnie ziarniaków, które już nam będą leżały. Już nie mówię o leżących kolbach, to tak jak mówię, te, do, te dokolbia trzeba naprawdę sprawdzić, czy one są zdrowe i czy trzymają, bo każda leżąca kolba to jest, słuchajcie, no mamy bardzo dużą ilość ziarniaków, to może być ich nawet sześćset, nie? Więc to jest już ogromna strata. Przy poprzednich pomiarach, które wykonywałem, wychodziło, że w kolbie mamy dwieście ponad gram masy jednej, więc jedna kolba leżąca to jest naprawdę duża strata. Pozostawienie ziarna na polu, teraz znaczy ziarna, pozostawienie kolb na roślinach, no nawet jeżeli ma, cała fizjologia, agronomia nam na to pozwala, to musimy też pamiętać, że ziarniak, poza tym, że on oddaje biernie tą wodę, no ale jeżeli jest tak ciepło, jak jest dzisiaj, no i ogólnie jest dosyć ciepło ostatnimi czasy, to pamiętajmy, że ten ziarniak też, on nie jest martwy, tylko on po prostu przeprowadza cały czas procesy oddychania. Im jest cieplej, tym te procesy są bardziej intensywne, więc musimy się liczyć też ze stratą tak zwaną fantomową, e, tego, co mamy w ziarnie, to jest strata po prostu suchej masy. Na polu oczywiście ona, myślę, że w warunkach Polski, jeżeli nie mamy straty kolb, nie, nie wylegają nam rośliny, to ona nie jest taka duża, chociaż są też e, przeliczniki francuskie do tego specjalnie zaprojektowane i używane. Natomiast moim zdaniem e, najważniejsze jest to, żeby jeżeli sprawdzimy wszystko na polu, że stoi, nie będzie spadać, to możemy sobie spokojnie poczekać. Ale jest też takie doświadczenie francuskie, bo jeżeli chodzi o, o samo magazynowanie tego ziarna, no to też musimy wiedzieć, że nie jest to proces bezstratny. Jest takie stare doświadczenie francuskie, w którym zostało, została zasypana pewna masa ziarna, no i po roku sprawdzono, jak ta masa wygląda. No i oczywiście był ubytek wody, bo było zasypywane czternaście i pół procent wody, zdejmowane było trzynaście i dziewięć procent. Ubytek w masie tam wynosił około zero przecinek sześć procent w masie wody, tak? Czyli to, co zniknęło, ale jakby to nie jest sucha masa, tylko masa wody. Natomiast zniknęła też sucha masa i to właśnie jest związane z tymi procesami oddychania ziarna, zwłaszcza w przechowywanie w warunkach letnich w Polsce. Myślę, że no niekoniecznie jest to dobry pomysł. Będzie, te straty w tym doświadczeniu francuskim wynosiły zero przecinek sześć punkta procentowego w ciągu roku. Dosyć ważnym też aspektem przy magazynowaniu jest też to, jaki to jest magazyn, czy macie tam szkodniki, bo jest taki szkodnik, który się nazywa omacnica spichrzanka. No i nie jest to fajny szkodnik, ponieważ on wyjada zarodki z ziarna kukurydzy i tutaj jakby utrata masy jest ogromna i jest niepotrzebna. Jeżeli chodzi o fuzarium, no to jeżeli zbierzemy rośliny porażone fuzariozą, no to w przechowywaniu to ziarno przy wysuszeniu to fuza-, to fuzarium zostaje zabite. Oczywiście mykotoksyny pozostaną raczej na tym samym poziomie, natomiast no, fuzarium nie będzie się dalej rozwijać. Jeżeli fuzarium zostanie zabite, może to zrobić miejsce dla innych patogenów, więc ogólnie lepiej zbierać materiał zdrowy i przechowywać materiał zdrowy, a ten może nie do końca zdrowy po prostu od razu sprzedać czy skarmić. Jeżeli chodzi o to bierne oddawanie wody w roślinach, to też dla Polski oddawanie między trzydzieści, a żeby zejść z trzydziestu procent wilgotności do dwudziestu pięciu procent, potrzeba trzydzieści jednostek tej sumy temperatury efektywnej w skali amerykańskiej, czyli liczonej od dziesięciu stopni w górę. Czyli przykładowy dzień, taki jak dzisiaj, mamy średnią dobową dwadzieścia stopni, od tego odejmujemy tą bazową dziesięć, czyli wychodzi nam dziesięć stopni sumy temperatury efektywnej, czyli potrzebujemy trzech dni, żeby wej-, żeby zejść z trzydziestu procent wilgotności do dwudziestu dziewięciu procent. Oczywiście to się będzie zmieniać w zależności od odmiany, bo im głębszy rejestr, im luźniejsze ziarno, im będzie bardziej przewiewny łan, więcej wiatru, to, to oddawanie wody będzie szybkie. No i trzeba też pamiętać, że żeby zejść później z dwudziestu pięciu Procent wilgotności do dwudziestu i niżej. Potrzeba jeszcze więcej tej temperatury efektywnej, chyba że mamy, tak jak powiedziałem, ziarno, które jeszcze bardziej się rejestruje, ma coraz bardziej luźne, luźny układ ziarna w rzędach, no to będzie to oddawanie może nawet na podobnym poziomie, ale raczej powinno być nieco wolniejsze. I teraz tak, jesteśmy w tych złotnikach dzisiaj, tak, na doświadczeniu. No i muszę Wam powiedzieć, że pokazywaliśmy Wam wcześniej chyba to doświadczenie w jednym z odcinków. Natomiast mamy tutaj bardzo fajne różnice, które się zarejestrowały, jeżeli chodzi o plon i wilgotność zbioru, więc tendencja jest taka, że pierwsze siewy są najbardziej suche, w okolicy dwudziestu punktów procentowych wilgotności, a te ostatnie mamy w okolicy dwudziestu pięciu. A plon, tak jak zobaczycie zaraz na przebitkach z tablic, no różnice są kosmiczne, bo mamy tutaj, mówimy tutaj o różnicy kilku ton w obrębie siewu, różnicy siewu dwa tygodnie. Także widzimy, że na tym konkretnym doświadczeniu pierwszy termin siewu wygrał, natomiast to, co ważne, żeby dopowiedzieć, to nie był wczesny termin siewu, to była ostatnia dekada kwietnia, a ten ostatni termin siewu to był chyba dokładnie szóstego maja, więc to był już taki siew, powiedzmy, na granicy dla mnie już lekko spóźnionego. Ale termin siewu to jest bardzo ważna rzecz i tutaj każde doświadczenie może mówić co innego. Tak jak z Wami rozmawiam też na polach, to niektórzy z Was mówią, że w tym roku zdecydowanie wygrały wczesne siewy, inni mówią, że te późne, także to oczywiście zależy od stanowiska i od tego, jakie mieliśmy warunki wegetacji w czasie sezonu. Tutaj patrząc na kolby, no to widzimy, że ten pierwszy termin siewu, on wszedł w, w momencie kwitnienia, znamionowania i pylenia, miał fajne warunki wodne. Widać, że tutaj kolby są duże, poprzepylane. Środkowy termin już troszeczkę gorzej, a ten ostatni po prostu wszedł w tą fazę no, najcieplejszą, najmniejszą, z najmniejszą dostępnością wody. Widać, że tutaj to zapylenie nie było dobre, ziarniaki też nie są do końca, nie są takie grube, pełne. Widać, że tutaj też nastąpiły redukcje. Nie ma odrzucenia, co prawda, ziarna w kolbie zbyt dużo, ale już widać, że to ziarno jest zdecydowanie drobniejsze. Więc na pierwszy rzut oka po otworzeniu łanu, zdjęciu liści okrywowych może wyglądać podobnie, natomiast po wykonaniu kilku przemierzeń, czyli wilgotność, przemierzenie ilości ziaren w kolbie, ich wagę oraz obsadę, no widać, że te różnice są duże. Także wszystko zależy od tego, gdzie się znajdujecie, kiedy wykonaliście ten termin i jakie mieliście warunki wegetacyjne w czasie sezonu i głównie w tym momencie przedkwitnieniowym i tuż po. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Może nieco długi, ale myślę, że wyciągniecie dla siebie jakąś porcję wiedzy. No i chciałem Was zaprosić na Dni Pola Pioneer, które teraz odbywają się w całym kraju. Przyjeżdżajcie, podzielcie się z nami wiedzą, my się z Wami też tą wiedzą podzielimy.
No i szczególnie chciałem Was zaprosić na Dni Pola, które będą blisko tej okolicy. To będzie osiemnastego października w gminie Komorniki. Będzie to specjalna edycja Dni Pola organizowanego wspólnie z kanałem e-pole. Co tam będzie się działo, więcej powie Wam Paweł Talbierz. Dzięki za odcinek i zapraszamy na Dni Pola.